Chyba każdemu Polakowi zafascynowanemu podbojem kosmosu marzyłaby się taka scena. Polacy na Księżycu. Z drugiej strony, dzięki popularnej legendzie o mistrzu Twardowskim, to nie brzmi nawet jakoś tak bardzo egzotycznie. W prawdziwym życiu, cóż, na razie wciąż czekamy na kolejnego Polaka w kosmosie i jakieś ambitne projekty bezzałogowych misji kosmicznych, takich, które pomogłyby w rozwoju naszego sektora kosmicznego. I właśnie w tym drugim temacie pojawiła się kilka tygodni temu bardzo ciekawa informacja. POLSA, Polska Agencja Kosmiczna, zakończyła konsultacje będące wstępem do nawet nie jednej, a kilku misji. Ich celem miałby być właśnie Księżyc. W badaniach wzięło udział 40 podmiotów, a w wyniku prac wyłoniono 4 koncepcje misji przeznaczone do dalszego rozwoju. Pierwsza to orbiter z instrumentem mirores, który przy pomocy fal podczerwonych będzie poszukiwał, przeszukiwał miejsca bogate w pożądane przez Ziemię surowce. W ramach eksperymentu Peter, to drugi, ma być badana mechanika gruntu księżycowego. Ze względu na niską grawitację naszego satelity wciąż jest tu wiele zagadek, które wypadałoby rozwiązać, szczególnie przed rozpoczęciem tam budowy stałych baz. Kolejne dwa pomysły składające się na trzeci projekt dotyczą badań nad komórkami nowotworowymi wystawionymi na trudne warunki kosmiczne i to połączone z równoległymi badaniami gazów szczątkowej atmosfery Księżyca. No i ostatni projekt zakłada długoterminowe badania wpływu niskiej grawitacji naszego satelity na wzrost różnego typu mikroorganizmów.
Jako wiodący wybrano pierwszy projekt, pierwszy z wymienionych, czyli mirores. Prace nad misją mają rozpocząć się jeszcze w tym roku. Kiedy to wszystko miałoby się zadziać? Wstępny harmonogram prac wskazuje, że nie będzie to możliwe wcześniej niż w 2028 roku, a znając charakter kosmicznych projektów, pierwsze terminy rzadko są dotrzymywane. Zresztą myślę, że okolice 2030 roku są bardziej realne. 7 lat, a w zasadzie 6 na misję tego typu, zresztą realizowaną przez państwo, które nie ma dużego doświadczenia w takich misjach, budowie takich misji, to nie jest jakoś przesadnie długi okres. Mamy tu na szczęście asa w rękawie, bo prace nad samym instrumentem mirores trwają od 2017 roku. Oryginalny instrument powstał z myślą o badaniach Marsa, ale autorzy postanowili wykorzystać szansę, jaką otworzyło postępowanie agencji POLSA. W efekcie prace koncepcyjne są już na zaawansowanym etapie, a naukowcy przechodzą powoli do fazy ziemskich prototypów. Taki stan prac z pewnością pomógł temu projektowi wygrać, podobnie jak to, że orbiter dużo łatwiej wykonać niż lądownik. Może jednak na tym nie koniec. Może się okazać, że jeszcze przed tym, jak mirores dotrze na orbitę Księżyca, na powierzchnię Księżyca trafi inne nasze polskie urządzenie. W czasie niedawnej czerwcowej wizyty administratora NASA Billa Nelsona rozmawiał z nim profesor Wrochna, szef POLSA. Wśród poruszonych tematów była kwestia wysłania czegoś na pokładzie Starshipa w misji Artemis 4. Dzięki temu nie trzeba byłoby budować lądownika, co jest drogie i skomplikowane, a nasze urządzenie dostarczyliby na powierzchnię Księżyca amerykańscy astronauci. Trzeba jednak pamiętać tutaj o dwóch rzeczach. Po pierwsze, kalendarz programu Artemis nie jest jakoś bardzo optymistyczny i wspomniana misja równie dobrze może mieć miejsce dopiero w latach 30., a po drugie, sami jeszcze nie wiemy, co miałoby tam polecieć. Wracając jednak do mirores. Jak już wspomniałem, przy pomocy promieniowania podczerwonego orbiter będzie mógł identyfikować, jakie pierwiastki i w jakich ilościach znajdujemy w konkretnym rejonie Księżyca. Ma to nam pomóc w wyborze miejsca pod budowę baz księżycowych. Z wypowiedzi lidera tego projektu, doktora Jakuba Ciążeli z Instytutu Nauk Geologicznych Polskiej Akademii Nauk, oprócz oczywistych celów takich jak poszukiwania metali, np. żelaza, tytanu, złota czy platynowców, nasi badacze zamierzają zwrócić też specjalną uwagę na siarkę. W związku z tym, że na Księżycu jest mało wody, a występują siarczki metali, rozważa się użycie do budowy tamtejszej infrastruktury siarkobetonu, który nie wymaga użycia cennej w kosmosie wody. A skąd w takim razie w filmie o Księżycu wzięły się te kopalniane szyby? Kopalnie będą miały z tą misją sporo wspólnego, choć takie może nie takie jak te z Górnego Śląska, raczej te jak z Dolnego, czyli odkrywkowe. Naukowcy budujący wspomniany instrument będą musieli przetestować go najpierw na Ziemi. Zamierzają to zrobić przy pomocy drona, który z powietrza będzie przy pomocy mirores wyszukiwać tak zwanych wychodni siarczków, czyli miejsc, w których złoża minerałów zawierających poszukiwany pierwiastek wychodzą na powierzchnię Ziemi. Odkrywki są miejscami, w których łatwiej na nie trafić. Na dziś wytypowano 3 kopalnie do prowadzenia takich testów. Na razie nie wiadomo, jak duży będzie orbiter, na pokładzie którego będą zainstalowane te wspomniane urządzenia. Na nasze pytania POLSA odpisała, że w tym roku projekt wejdzie dopiero w tak zwaną fazę A, czyli będzie robione studium jego wykonalności. Na dziś nie wiadomo nawet, jaka ma być orbita księżycowa tego statku. Sam stawiałbym, że skończy się na polarnej, która pozwala mapować całą powierzchnię naszego satelity. Pozostaje więc pytanie, na ile plany agencji POLSA są realne. Nasz kraj nie ma ciągle przyjętego krajowego programu kosmicznego. Jest to dokument wykonawczy do tak zwanej polskiej strategii kosmicznej, którą z kolei przyjęto już ponad 6 lat temu. Problem w tym, że przyjęcie KPK jest elementem niezbędnym do tego, żeby do Polski zaczęły płynąć większe pieniądze. Patrząc na koszty niedrogiej jak na Księżyc misji Capstone, wychodzi, że budżet polskiej misji tej księżycowej musiałby wynosić około 100-120 milionów złotych. Takich środków w budżecie POLSA na dziś po prostu nie ma. Warto tu zerknąć na los wcześniejszego projektu POLSA, czyli polskich misji orbitalnych. Agencja namaściła rok temu w ramach bardzo podobnych konsultacji kilka projektów i wygląda na to, że na razie żaden nie przeszedł do fazy realizacji. Zapytałem o nie agencja, ta w odpowiedzi napisała, że realizacja poszczególnych koncepcji będzie uzależniona od dostępności środków finansowych. Pytanie, czy w końcu dogonimy mistrza Twardowskiego, pozostaje więc otwarte, ale nadzieja jest. Kilkanaście dni temu okazało się, że Polska znacząco zwiększyła składkę do Europejskiej Agencji Kosmicznej. Dotychczas byliśmy państwem, które w przeliczeniu na mieszkańca na technologie kosmiczne przeznaczało najmniej z całej agencji. Czuję satysfakcję, że w końcu do zwiększenia składki doszło. Te pieniądze z Polski nie uciekają, przeciwnie, w przeważającej większości zostają u nas i budują nasze zaplecze technologiczne. Trwają też poważne starania o to, żeby Sławosz Uznański znalazł się na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Myślę, że wcześniej czy później tam się znajdzie. Te i wiele innych inicjatyw bardzo mnie cieszą, bo moim zdaniem, nie tylko moim, nowoczesna gospodarka nie może się rozwijać bez wiedzy. Nasza gospodarka jest wciąż w zbyt dużym stopniu oparta o tanią siłę roboczą, a nie o nowoczesne technologie. Tania siła wcześniej czy później się skończy, a technologie zawsze na siebie zarabiają.
A do wykuwania nowych technologii kosmos jest wymarzonym miejscem. Tym bardziej, że mamy najważniejszy element tej układanki – mamy ludzi. Świetnych i zmotywowanych naukowców i inżynierów. Do sukcesu brakuje nam jeszcze tylko albo aż jednego – świadomych polityków, czego i Wam, i sobie bardzo życzę. Nauka to lubię od 10 lat nie tylko na Facebooku i YouTubie.